Cześć, z tej strony DaliaRoseGold22 i witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Ghostmaster, w którym zajmiemy się ostatnią misją aktu drugiego tej gry, czyli Błąd Ognika z Blair. W międzyczasie między filmami ulepszyłem trochę moce przerażaczy, w sumie jedną czy dwie dosłownie kupiłem. Ta misja będzie dla nas kluczowa, a to dlatego, że będzie taka dość ważna fabularnie i dość ciekawa, taka interesująca, więc no może zobaczmy po prostu, co tam na nas przygotowali. Lecimy z tym.
Potrzeba więcej przeklętych dusz, aby uwolnić ściemniaka. Uniwersytet wysłał do pobliskich lasów trójkę młodych, nierozważnych filmowców. Powodowani chciwością tropią ślady legendy. Poprowadź ich do chaty i zmuś do ponownego odprawienia rytuału przywołania, a zyskasz usługi ściemniaka.
Misja w swojej istocie tego, co mamy zrobić, jest prosta. Ja się zawsze nad nią męczyłem, co prawda, ale myślę, że jakoś sobie damy radę. Dobra. Na pewno potrzebna jest tak, Strachisława, ognisty omyk, będzie potrzebny wicherek, boski krzak, upierdliwy, tępy kastecik, akord, emocja. Dobra, akorda weźmiemy. Nie wiem, a co nam zalecają? To tak, wibracji nie. Zamiast ślepiaka to nie, dobra, sami sobie wybierzemy. Strachisława, ognisty omyk. Będzie potrzebny upierdliwy tępy kastecik. Maxi Factor weźmiemy sobie. Akorda. Czekajcie, niech pomyślę. A jeszcze tego. Boskiego krzaka i wicherka. To do tego to... Oni nam zamrożą teren. Ona nas tam sprowadzi. On weźmie, zniszczy drzewo, w sensie przewróci. On nam da spokój, jeśli faktycznie wykorzysta, bo słyszałem właśnie, że da się, żeby ich tak uspokoić, żeby się nam nie wystraszyli, więc spróbujemy. On do użycia burzy, to tam. Dobra, próbujemy.
Doprowadź filmowców do chaty i zmuś do powtórzenia obrzędu przywołania.
No i mamy tak, Michał Stręciński, Izaak Kręcina, Hanna Skręcina, plus nasz Ronald Łasiczewski, który sobie tu leży. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przede wszystkim to musimy tutaj dać boskiego krzaka i użyć trzęsienia ziemi.
Wtedy drzewo się przewróci i oni jak tu będą mieli po czym przejść. A my jeszcze potrzebujemy tutaj iść i duchy.
Przynieś mi więcej dusz, więcej kąsków, by nasycić wilczy apetyt ściemniaka. Łatwo będzie spędzić tutaj te ptasie muszczki, a kiedy już tu trafią, zostaną na zawsze.
To właśnie ściemniak. Drugi duszek, który będzie do uwolnienia, jest tutaj.
3 wieki temu przez własną głupotę ściągnąłem na siebie gniew potężnej wiedźmy. To przesądziło o moim losie. Spotkała mnie kara najdotkliwsza dla ognika. Jestem niewidzialny dla oczu śmiertelników. Moim więzieniem jest krąg drzew, a wydostanę się z niego dopiero wtedy, kiedy klątwa zostanie zdjęta.
To był właśnie ognik z Blair. A ostatni duszek, czyli ogarek, sorry. Ogarek jest tu.
Słuchaj no waść, czy waszmość mnie słyszysz? Wołają na mnie Ogarek, jam jest duch płomienia. Obóz ten miał jedynie chwilowemu wytchnieniu służyć, ale stało się tak, że jakoby słodką miksturą otumanion wpadłem w objęcia Morfeusza. Kiedym się zbudził, odkryłem, że ogień do cna się wypalił. Błagam waszą miłość o ponowne rozniecenie go, abym w dalszą drogę mógł ruszyć. Dobroć twoja nie pozostanie nieodwzajemnioną.
No jak już zapoznaliśmy się z duszkami, możemy zacząć działać. Tamte drzewo już przewróciliśmy, więc później będą mieli łatwą drogę. Teraz tak, tutaj jest Strach i Sława. Eteryczny dar. Do eterycznego daru wiążemy ognistego omyka. Strach i Sławę już możemy wziąć. I robimy ognisko.
Ciepło, gorąco, rozkosz. Och, jakże byłem zziębnięty i w smutku pogrążon. Dzięki stokrotne za pomoc twoją. Zadość uczynię waść, jeśli tylko zdołam.
Dobra, jeden duszek jest. Gdzie są nasi filmowcy? Tutaj. My chcemy przywołać najpierw tutaj. Czekajcie, albo... Tak, w sumie tak. To, że sami tam pójdą. Nie. Oni sami tu nie pójdą. Niech on... Maxi Factor niech tam zrobi ciekawość. W tym czasie zrobimy burzę wicherkiem tutaj. Żeby zniszczyć to.
Widzę, że Maxi Factor coś nie działa. Zrobimy to inaczej. Przywołamy ich ognikiem z Blair. Ale damy tu akorda i nieziemski spokój na nich. Już? Kurczę. Nie chciałem, żeby się wystraszył właśnie. Dobra. Niech on idzie razem z nimi. I tu damy na nich ten nieziemski spokój od akorda. Tego jeszcze nigdy nie robiłem w sumie. Zawsze właśnie mi się wystraszali, jak przechodzili przez tą wodę. Więc użyję po prostu nieziemskiego spokoju, żeby ich tu uspokoić. Dobra, teraz będą przynajmniej spokojni. Następnym krokiem, bo zamiast ich prowadzić właśnie przez całe tutaj tu dookoła, żeby przechodzili, gdzieś tam szli dalej, jeszcze dalej, to nie. Jest lepszy plan. Tępy kastecik tutaj, upierdliwy tutaj. I teraz używaj mocy tylko, używaj wyłącznie mocy z obecnego poziomu. To samo ty. I teraz lodowy oddech zajmujący zimno. Robimy mróz. Dajemy tutaj Maxi Factor. Ciekawość. To działa? Coś to nie działa, widzę. Nie. Nie wiem. Spróbujmy ognika z Blair dać tutaj i dać hipnotyzujący wizerunek.
Raz jest V, raz jest B.
Idą. A nie zamarzło ten woda. Ej, ale dlaczego ona nie idzie? Kurde. Idzie teraz dopiero. Oby zdążyła. Kurczę, nie wiem, czy on da radę. Mam nadzieję. Nie Ale to zamarzło czy nie zamarzło? Nie wiem nawet. Jeszcze się wystraszyła. Oni gdzieś tam idą. Kurczę, coś nie idzie po naszej myśli. A może pójdzie tu na lewo i tam przejdzie sobie chociaż. Chyba że źle to zrobiłem jakoś. Może ta woda ma zamarznąć. No szczerze, tej misji nigdy nie wiem, jak ja to mam dokładnie zrobić. No wody tej raczej nie zamrożę. Nie, oni muszą tam być w trójkę wszyscy. Czemu oni sobie przeszli, kurczę, i teraz sobie wracają? Co za ludzie. No dobra, niech to już tu idą jak chcą. Spróbujemy inaczej to. No ale ruszcie się szybciej. Dawać, dawać. Chyba chcę to zrobić. Tak. Rachciach. Po co tak czekać? Dobra. Niech idą do niej. I teraz jak tu wspólnie już będziecie. Teraz użyjemy jeszcze raz hipnotyzującego wizerunku. Teraz tak. Hipnotyzujący wizerunek. Teraz tak. Ej, a czemu ten nie idzie teraz? No nie. Słuchaj, idź tam. No nie, no co to się dzieje dzisiaj, kurczę. Za cyrki. Dwóch jest, ale ten nie idzie. Teraz dopiero. Nie, muszę wyłączyć. Zrobić na to z powrotem. No nic, musimy poczekać, że się naładuje jeszcze raz. Czekamy.
Teraz odpraw powtórnie rytuał i przywołaj ściemniaka.
Może spróbujmy tak, tego ciekawością. O. Nie, nie, nie wejdzie do tego. W ten sposób nie da rady.
Kurde. No nie. Gdzie on jest? Tu jest. <coughs> Przepraszam. Robimy tak, dajmy tu eteryczny dar. Teraz damy tutaj Maxi Factor. Teraz, aha, nie ma jeszcze tej ciekawości, kurczę. Wizerunek już jest. Jest, ale ja nie wiem, czy on później nie... Kurczę, żeby tam wytrzymało to. Dobra, poczekamy na ciekawość, jeśli on się tu sam nie zbliży. Ale gdzieś tam idzie. Zobaczmy, gdzie. Muszę go sprowadzić na tą drugą stronę, no. On idzie tam, czy gdzie? Tutaj. Dobra, jeszcze raz. Lodowy oddech, przejmujące zimno i hipnotyzujący wizerunek. Dawaj. Izak. Nie, no znowu nie widzi. Nie, w sensie nie załapał tego. Co ja mam tu zrobić? O, teraz poczuł. Chyba potrzeba pójścia tam. To w sumie jest nawet niepotrzebne. Ten lód tutaj. A my zrobimy tylko tak, żeby on się później nie wystraszył. No dawaj, bo się skończy i znowu będzie niefajnie. Nieziemski spokój. Tak. Nie, ale nie wracaj się tam. No ja w to nie wierzę po prostu. Ja w tego typa nie wierzę. Ciekawość, teraz. Nie, nie. No nic, jak idzie tutaj. Dajmy kastecika z tym. Dajmy ciebie tutaj. I niech przechodzi.
Przejdziesz? No przecież widzisz, że zamarzło. Możesz przejść. Teraz. Idzie? Idzie. Teraz marzamy wszystko. To chyba tak powinno być nawet. Dobra. Dobra, jesteście w komplecie. Tutaj. Teraz obsesja. Idźcie, idźcie. Tyle czasu minęło, że zwykle szybciej to jakoś idzie. No. Dobra, nareszcie komplet, bo tutaj dwa, raz, dwa, drugi dwa. Niech idą, niech idą. Bez tej obsesji niech po prostu idą sobie. Mhm. Dobrze. To tylko troszkę. No i myślę, że jakoś to chyba pójdzie już teraz. Już chyba nie ma więcej jakichś zagwozdek. Duchy mamy. Tylko muszą dojść do tej piwnicy. Czy jest coś w piwnicy, gdzie mogę jeszcze związać? Maxi na przykład? Nie. To po prostu liczyć, że pójdą do tej piwnicy albo nadawać obsesję. Ten się już boi troszkę, widzę. A my ich nie możemy tu wystraszyć. Zobaczmy. No nie, nie idą do piwnicy. Chociaż... No nie. Ten Ronaldzie ślęczą tutaj widzę. Patrzą się na niego. Zobaczmy, może to się naładuje jakoś niedługo, no. Nie mogę zrobić tam eterycznego daru albo coś. Niestety nie. A tu? Ciało chyba.
Dobra. Idą do piwnicy, idą. Chodźcie. Dobra. Pójdzie jakoś. Dobra, jest. Nareszcie. No to się tak stało teraz. Nie mam pojęcia, nie pytajcie. Coś się zepsuło chyba. Może ona na tych schodach. O, dobra, jest. To jest właśnie magia Ghostmaster, że się czasem przycina. I rytuał się odprawia. I co teraz? Ściemniak się pojawi. Więcej dusz jest. Teraz ojejku, co się dzieje? A to co?
Wykonałeś zadanie, ale wygląda na to, że obłąkany profesor był szybszy. Jak tylko się dowiemy, dokąd zabrano ściemniaka, zorganizujemy akcję ratunkową.
Mi się udało, chociaż było ciężko. Ale mamy dużo plazmy złotych.
Proszę, przyjmij tych rekrutów jako posiłki dla twojej kampanii w Grobowie.
No, dostaliśmy dużo plazmy złotych, mamy akt trzeci. A w akcie trzecim dwie nowe misje, czyli Straszna dziura i Duchołamacze. Ale to już w kolejnym filmie. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do usłyszenia. Pa, pa, hej!